Siemanko, siemanko, jestem Nadia, witam was na moim kanale i dzisiaj będziemy nagrywać taką grę. Chodzi o to, że mamy hamburgerki, mamy kostkę. Losuję kostką, losowałam fioletowy.
Jakiś kolor. My akurat mamy tutaj fioletowy kolor, bo musieliśmy trochę naprawić kostkę.
Podbiorę sobie, mamy obrócone i wykulam, muszę cztery razy nacisnąć.
Tak, w momencie kiedy wrzuci ona do niego, to musi cztery razy nacisnąć. O, i teraz patrzcie, Nadia wam pokaże, co się stanie, jak po prostu któryś z nich w końcu ostatni raz kliknie w świnkę. Uwaga, patrzcie, daje brzuchol. Mi się wydaje, że się z pięć kliknięć. No, i wybucha po prostu. To jest chyba kolor fioletowy.
Fioletowy.
Dobra, Nadia zdobyła fioletowe pionki. Zobaczymy, jak jej będzie szło. O, jest czerwony, dobra.
Czerwony.
Szymon ma czerwony. Nadia trafiła na fioletowy, a Lipanek trafił na żółty.
To teraz ja rzucę.
Ja bym zielony odłożył, schowajmy w takim razie.
No, w sumie.
Wszyscy połóżcie swoje hamburgerki właśnie, żeby było je widać. No, jestem ciekawy.
Cztery.
O nie! Ale na początku fajnie mieć
Tak.
No tak.
czwórkę, bo właśnie...
Się pozbyć ich można.
Raz.
Cztery. No na razie nic się nie stało, zobaczcie, może mu o pół centymetra trochę brzuch urósł. To kto teraz?
Ale chyba ja.
No dawaj, Szymon, dawaj.
Szymon.
Kręć, kręć, rzuć na siebie, wybieraj.
Dwa.
Dwa.
Dwa. No dobra.
No nie, to nie jest aż.
To nie jest takie trudne.
Raz, dwa.
No teraz ja.
Dobra, Lipan. Chcesz nam coś...
Cztery.
Czy...
Cztery. No to fajnie.
No może wybuchnąć.
Lipan, chcesz nam coś powiedzieć? Przy czwórce teraz chyba jeszcze nie wybuchnie.
Pięć.
Teraz na spokojnie.
No, ale tak na samym początku czwórka to
Dobra?
Dobra.
fajnie, bo...
Dwa. Dwa to jeszcze jest light, mi się wydaje, ale zobaczcie, <laughs> że jego brzuch już jest naprawdę spory. Co myślisz?
No.
No nie? Chcesz coś powiedzieć przed tą rundą?
Jeden.
Jeden? No to masz fuksa.
Zostało trzy i dwa.
Uwaga!
Raz.
O!
Okej.
Raz.
Oj, trójka.
O nie.
To jest zagrożenie życia.
Okej.
Jest.
Ja teraz trzy.
Aha.
Trzyma. Dobra. Nadusia. Dwa, trzy. Okej, okej, robi się coraz groźniej. Poczekajcie, pokażmy widzom. Jego brzuch już, koszula zaczęła się rozpinać, więc... No, musisz.
Trzy.
Szymon, no...
Mi zostało tylko jeden.
Raz.
Raz.
E, czekaj. Raz, dwa.
Dwa. Trzy.
Trzy. Nie było, nie?
Chyba nie kliknęło, no. Ostatni. Okej, kliknął.
Okej. Teraz Lipan.
W ogóle zauważyłem, że da się te burgery rozłożyć i pozbyć z nich sosu.
<laughs> No, w końcu wrzucaj po
Tu mogę rzucić.
Ej, a jaki miałeś numer?
wszystkich problemach. Jeden miała, tylko jeden miała.
Jeden.
No to Szymon.
Cztery.
Ja mam dwa.
<laughs> Ale trudno, stary, dawaj. Dawaj, ja się stresuję, ja się stresuję.
Raz.
Raz.
Nie było?
No.
Nie, nie było.
O.
Dwa. Trzy. Cztery.
Dobra, nie pękło. To jest niemożliwe, że to jeszcze nie strzeliło.
To jest dwa. Skończyły nam się burgery.
To
Nie, to teraz niech każdy po jednym zielonym.
każdy po jednym zielonym. Ja będę, słuchajcie, wam losował. Mogę? Jako taki osobny człowiek. Dobra, po prostu wybie... Jest tak jak... Tak są rozłożone, bierzcie. Ja nie wiem, jakie są numerki, naprawdę.
Cztery!
Ja mam jeden!
Ale fuksa masz w takim razie, a ty?
Dobra, tam i tak to gra.
Ale fuks!
<laughs>
Ale fuks!
Nie, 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 proszę lipanek.
Lipanek.
A teraz ty, Szymon.
No.
Po kolei.
Nie, ja mam jeden.
No to masz najłatwiej.
No dawaj, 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 Szymon.
Ja mam trzy.
Wow, okej, no to Lipan.
Ale nie, na pewno lipanek.
Jest! Jest, brawo, brawo.
Prawie. Eee.
<laughs> Przegrał, słuchajcie. No jest dobrze, jest dobrze.
Kochani, jesteśmy po rundzie pierwszej. Przegrał Lipanek.
Niestety.
Niestety.
Będzie później kara.
Nie.
<laughs> Zobaczymy, co w drugiej rundzie, słuchajcie.
Zielony.
Zielony, dobra, czyli jest tak samo, ten, a prawie ten sam układ.
<laughs> Pomieszam, żeby nie było.
Żółte zabieram.
Ej, pomieszam, żeby nie było.
Pomieszajcie.
Znowu zaczynam.
Dobra, dobra.
Cztery.
Ha. Dobra, ale to jest takie...
Cztery, dobra. Szymek.
Raz, dwa, trzy.
Bardzo ważne, żeby właśnie było słychać te takie stuknięcia.
Cztery. No.
Okej, okej.
Cztery. Dobra.
Dobra.
Dwa, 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 dwa.
Dobra. Okej.
O, dobra.
Dawaj, dawaj.
Cztery.
No dobra, dobrze, że masz teraz, bo później by było trochę ciężko.
Raz, dwa, cztery.
Ale już brzuch mu się zaczyna rozpinać normalnie. Lipan teraz?
Trzy.
Dawaj.
Mi zostało tylko łatwe od...
Słuchajcie, zostało mi już po pół pionków, zobaczymy ile kliknięć. <laughs> Trzy.
No i...
No, na pewno.
Jeden. Nie powiem.
No jedziemy, że jeden. Dobra. Dwa. Jeden, dwa.
Dobra, no to Lipan.
Ile to jest?
Uwaga.
Dobra, zostało tylko trzy.
Dobra. Pokaż tego pionka. Najgorszy. Ale w tym momencie on nie będzie zły, bo te żółte, pamiętajcie, jeszcze odłożyliśmy.
O!
Patrzcie, jaki jest gruby.
Dobra, ja mam trz- jeden.
Aha.
Ja też mam jeden.
Z twojego kolegi.
Nie.
Okej.
I znowu nie mam pionków.
Jeszcze...
No dobra, słuchajcie, rozdajemy po żółtych.
Jeden!
Dobra, Szymon.
Hmm, nie, dobra.
Ile?
Dobra. O, Lipanek ma cztery.
No.
Mm.
Dwa. No wpadaj mi do pyska.
Uważajcie, żeby wam przypadkowo nie wybuchnął też. Okej.
Raz, dwa. Ale, ale Lipanek na pewno przegra.
I teraz znowu wybucha. <laughs>
No. No dobra, no Lipan dostał wciry po prostu.
Znowu przegrał Lipanek i jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Pa! I tą grę będziemy grać jeszcze u Szymona.
W sumie za chwilkę, więc wbijajcie do Szymona.
Za chwilę.
<laughs> O,
Jezu, nie, to jest najgorszy wynik.
Bla, dziwna zabawka, która tańczy tańce z Fortnite'a. No to cześć, kochani. Do zobaczenia u Szymona. <laughs>